Jak wyglądały moje poszukiwania pracy i czy było mi trudno znaleźć swoją pierwszą pracę? No i jak ja w ogóle podeszłam do tematu sprawy znalezienia pracy? Kiedy byłam w podstawówce, moi rodzice powiedzieli mi, że powinnam się uczyć. Ba, powinnam się dobrze uczyć, bo dzięki temu dostanę w przyszłości pracę. Na pracę fizyczną nie miałabym co liczyć, nie zostałabym fryzjerką, kelnerką, kucharką, ponieważ mój organizm na to by po prostu nie pozwolił. Nie dałabym rady przestać, załóżmy, dziesięć godzin i przenosić ciężkie przedmioty. Ponadto moja babcia powtarzała mi, że Kasia, ucz się, ucz, bo z tej nauki później będziesz jadła chleb. I miała rację. I nie wiem kiedy, nagle z osoby, która miała same jedynki i dwójki, stałam się prymusem z piątkami i czerwonymi paskami na świadectwach. No wzięłam sobie po prostu głęboko do serca rady moich najbliższych. Moi rodzice nigdy nie narzucili mi kierunku studiów, jaki mam wybrać, jaką ścieżką mam podołać, jaką pracę mam wybrać. Powiedzieli tylko, żeby to było coś, co sprawia mi przyjemność, żebym dobrze się w tym czuła i ba, przede wszystkim, żeby to była, żeby to był kierunek studiów, po którym znajdę na pewno pracę. Jedyną rzeczą, na którą moja mama się nie zgadzała, co ciekawe, to były studia mm, mm, filologii japońskiej, nazwijmy to tak. Moja mama obawiała się, że jak skończę te studia, nauczę się języka japońskiego, to wylecę do Japonii i już do nich nie wrócę. Na szczęście tych studiów nie wybrałam, ponieważ okazały się dla mnie zbyt trudne. Ja nie mam takiego daru do języków obcych niestety. Miałam wybrać prawo, skręciłam na lewo i wyszła socjologia. E, okazało się, że to jest strzał w dziesiątkę. Dlaczego wybrałam socjologię? Dlatego, że po tym kierunku studiów mogłabym pracować w kilku zawodach. Nie w jednym, ale kilku. Po, posłuchajcie, po socjologii można pracować w urzędach, można pracować jako dziennikarz radiowy, telewizyjny, w gazecie, można robić badania, ba, ja to uwielbiałam. E, można pracować w H R-ach, więc jest kilka możliwości wyboru i to jest bardzo dobre, ponieważ nie zamykacie się na jedną konkretną tam opcję. Kiedy byłam na studiach, pomyślałam sobie, że dobrze już jest zdobywać doświadczenie po to, żeby jak już skończę te studia i zostanę magistrem, żebym mogła się pochwalić swojemu pracodawcy, że no coś już robiłam, tak, związane z kierunkiem moich studiów. Też starałam się nie iść do takiej pracy, która nie byłaby związana z moim przyszłości zawodem. A że na drugim roku studiów połknęłam bakcyla związanego z badaniami, robieniem badań społecznych, to szukałam właśnie praktyk związanych właśnie z badaniami w różnych agencjach badawczych i tak dalej. I to mi się super udawało. Mogłam pogodzić studia z pracą. Ponadto była to praca umysłowa, niczego nie dźwigałam, nie musiałam nigdzie stać, więc to też z korzyścią dla mojego organizmu. Po pięciu latach studiów, pięknego okresu, którego Wam wszystkim życzę, no zaczęło się poszukiwanie pracy. Łatwo nie było, ponieważ na rynku było mnóstwo ogłoszeń, ale o praktykę bezpłatną, o staż bezpłatny, no ale sorry, no ja już praktykę mam, doświadczenie jakie zdobyłam, staż tak samo. Poza tym, no bezpłatna praktyka, staż, no nie bardzo, kiedy potrzebujesz pieniędzy, żeby się utrzymać. No i szukałam tej pracy przez kilka miesięcy. Nie było łatwo. Miałam też taki niezbyt przyjemny incydent, nazwijmy to tak, ponieważ na jedno ogłoszenie, na które wysłałam, dostałam zaproszenie, poszłam na rozmowę kwalifikacyjną i okazało się, że to nie było żadne stanowisko administracyjne, ale jako pracownik call center. Zrezygnowałam. Po tej rozmowie byłam zdołowana, no bo dalej pracy nie mogłam znaleźć. E, ciągle jakieś darmowe praktyki, staże. Jak już się trafiło jakieś ogłoszenie, to okazało się, że to był jakiś feler. No i co tu dalej robić? No a pieniądze, pieniędzy ubywało, tak? Więc tego dnia, kiedy właśnie wyszłam z tej rozmowy, stałam na przystanku i właśnie o tym myślałam wszystkim. Zadzwonił telefon. Zostałam zaproszona na rozmowę do jednej z firm, do których aplikowałam. Przeszłam tam, słuchajcie, trzy etapy rekrutacji. Najpierw był test, potem był test z Excela i rozmowa z przełożoną, a później były w trzecim etapie rozmowy z dyrektorami. Okazało się, że się dostałam i to była moja pierwsza praca na umowę o pracę po studiach. Byłam przeszczęśliwa, że ją dostałam. Pracowałam tam rok i cztery miesiące. Zajmowałam się badaniami marketingowymi, bardziej badaniami rynkowymi. No niestety nie miałam możliwości rozwoju, a ja jako osoba ambitna, lubiąca się rozwijać i poszerzać swoją wiedzę, chciałam więcej, ale niestety nie mogłam tego dostać, więc musieliśmy się rozstać. Kolejna praca to była praca w bardziej taka administracyjna przy bazach danych. Popracowałam tam kilka miesięcy. Niestety niskie zarobki i też atmosfera się nie kleiła, no to po prostu trzeba było pakować manatki i się stamtąd po prostu zawijać, bo nie ma sensu, uważam, pracować w miejscu, w którym nie czujemy się komfortowo.
No i szukałam pracy przez kilka miesięcy, ale nie tak bardzo intensywnie, ponieważ, no wiecie, wracasz z pracy po x godzinach, plus jeszcze te dojazdy i jeszcze szukaj tej pracy. Więc tak, no, jakby z jednej strony się motywowałam do tego, żeby szukać nowej pracy i tak dalej, ale z drugiej, no, byłam zmęczona. I pewnego dnia napisała do mnie koleżanka, która była w podobnej sytuacji, też szukała pracy. Zapytała się mnie, czy się znam na ewaluacjach. Powiedziałam, że tak. No i wysłała mi link do pewnego ogłoszenia. Ja na nie zaaplikowałam. Wysłałam tam swoje C V z kilka, z kilkunastoma dokumentami, które tam ode mnie wymagali, poświadczające doświadczenie, zatrudnienie wcześniejsze, et cetera. No i czekałam. I po jakichś dwóch tygodniach dostałam telefon, poszłam na rozmowę. Słuchajcie, tej rozmowy do końca życia nie zapomnę. Mianowicie były na niej cztery osoby. Jak później się dowiedziałam, może to lepiej, że później niż podczas rozmowy, było tam dwóch dyrektorów. I dobrze o tym nie wiedziałam, bo mi się chyba jeszcze bardziej zestresowałam. Przeszłam tą rozmowę, no jakoś mnie tam ocenili, pozadawali dziesiątki pytań, potem miałam jeszcze test z Excela, z S P S S-a, to jest taki specjalny program statystyczny, którego się uczyłam na studiach, i tam z Worda. No i chyba po tygodniu do mnie zadzwoniła pani z kadr, informując, że im się spodobałam i że mnie chętnie zapraszają do współpracy. No i ja się zgodziłam. I z tamtej pracy w dziale administracyjnym po prostu się wymiksowałam. W obecnej pracy pracuję do dnia dzisiejszego i jestem bardzo zadowolona, ale w zeszłym roku porzuciłam dział badawczy i od października zeszłego roku zajmuję się zupełnie nowym tematem, bo jak Wam wspomniałam, lubię się rozwijać, mianowicie zrównoważonym rozwojem, społeczną odpowiedzialnością biznesu. Może ktoś z Was o tym słyszał. Kończąc mój długi monolog, w którym jestem w szoku, że tak udało mi się bez cięć to dzisiaj nagrać, chciałabym Wam powiedzieć, że przy szukaniu pracy warto po prostu zastanowić się wcześniej, jaką pracę chcecie wykonywać, co chcecie robić, jaki kierunek studiów pozwoli Wam na znalezienie pracy w danym zawodzie. Trzeba to dobrze, e, trzeba to dobrze przemyśleć. Ważne też jest podnoszenie stale swoich kompetencji. To tak jak w rozmowie z Agatą, do po któryś raz wrócę do tej, do tej rozmowy, była mowa, że jeżeli na danym stanowisku jest wymagany angielski, no to wypadałoby ten angielski podszlifować. Można znaleźć wiele kursów nauki bezpłatnej w internecie. Trzeba po prostu się zawziąć. Zdaję sobie sprawę, że nie jest łatwo znaleźć pracę osobom z niepełnosprawnością na rynku pracy, że jest dużo barier, dużo stereotypów związanych z tym, że pracodawcy się obawiają.
Prawda jest taka, że e, jak będziemy wytrwali, to prędzej czy później tą pracę znajdziemy. E, jedni znajdą ją szybciej, drudzy znajdą ją później, ale ją znajdą. Każdy z nas przeszedł różne drogi albo przechodzi, ale nie poddawajcie się. Jeżeli jesteście na tym etapie szukania pracy, proszę Was, nie poddawajcie się i działajcie. Jeżeli nie wiecie dalej, co zrobić, to zachęcam Was do kontaktu z Agatą Spałą, która jest doradcą zawodowym, ekspertem do spraw zatrudniania osób z niepełnosprawnościami. Może uda się coś zrobić w tym kierunku. Ode mnie to tyle na dzisiaj. Bardzo się cieszę, że tutaj byliście i oglądacie moje odcinki. Bardzo dziękuję Wam za komentarze i subskrypcje. No i do zobaczenia za dwa tygodnie o dwudziestej. Opowiem Wam o pewnej wystawie. Do zobaczenia!